Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy pierniczki orzechowe, bardzo smaczne. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowania tych pierników. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. 100 g masła oraz miód przekładamy do garnka, podgrzewamy do momentu, aż się rozpuści. Do misy robota wsypujemy mąkę. Dodajemy przyprawy do piernika, proszek do pieczenia, jedno jajko, mielone orzechy, u mnie włoskie, mogą być migdały i do tego rozpuszczony miód z masłem. Masę wlewam letnią, ona nie jest ciepła. Wyrabiamy ciasto. Ciasto jest gotowe, wystarczy je lekko jeszcze pougniatać. Ależ pachnie orzechami. Wspaniałe ciasto na pierniki. Ciasto na pierniki rozwałkowujemy. Foremką wycinamy pierniczki. Pierniki pieczemy 12-15 minut w temperaturze 180 stopni, termoopiek. I tak wyglądają wspaniałe pierniczki. Piekły się 12 minut. Przygotujemy teraz lukier do pierników. Do miseczki wsypałam cukier puder. Tu są 4 łyżki takie z czubkiem. Do tego sok z cytryny i ucieramy. Pierniki z tego przepisu są piernikami twardymi, tak więc one nadają się do dekorowania i dłuższego przechowywania. Smarujemy lukrem i dekorujemy ozdobnie. Do dekoracji użyję mielonych orzechów oraz posypki. O proszę, w mielonych orzechach. I posypka. Tak wyglądają udekorowane pierniczki. Poczekam, aż lukier zastygnie. Lukier zrobił się twardy, tak więc pierniki układamy do puszki. Pierniki odkładamy do puszki i pozostawiamy na jakiś tydzień w zamknięciu. One są dobre do zjedzenia po tygodniu. Tak więc warto upiec je wcześniej. Są naprawdę bardzo smaczne. Pora spróbować tych pysznych pierniczków. Są to pierniczki Lebkuchen z niemieckiej kuchni. Bardzo smaczne, z dużą ilością orzechów. Już próbujemy. Cudowne.
Kruche. Pierniczki są przepyszne, orzechy, miód. Cóż więcej trzeba. Trochę mąki, przyprawy do piernika, no cudo. One im dłużej leżą, tym są smaczniejsze. Ja zjadłam na drugi dzień i już są kruche. Poczekamy jeszcze troszkę i będą rewelacyjne, pyszne, akurat na święta. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.